Siemano wszystkim, profesor z tej strony. Dzisiaj e, zrobimy coś, czego już dawno nie było, czyli ocenimy sobie książkę. Dzisiaj e, książeczka mm, Żywienie dzieci, którą dostałem pod choinkę razem ze stosem innych książek. E, no powiem wam tak, przeczytałem ją już jakiś czas temu, ale dopiero teraz zdecydowałem się na jej recenzję z jednej prostej przyczyny. Książeczka jest ciekawa, tak? Na pewno polecam przeczytać ją każdej przyszłej mamie i aktualnej mamie, ponieważ <clears throat> mamy tutaj takie rzeczy jak nawet żywienie przyszłej matki, tak? A poza tym dziecko w każdym stadium, czyli noworodek, bla bla bla, przedszkolne, szkolne, dziecko, całkiem sporo tego, a także żywienie dziecka w wybranych stanach chorobowych. Jest to bardzo istotny temat, bo żywienie dzieci e, od tego się zaczyna. Od tego zaczynają się wszystkie problemy e, z późniejszą dietą, żywieniem, et cetera, et cetera. Yy, Powiedziałem, że jedna rzecz w tej książce mi się nie spodobała. Tak. Yy, powiem wam, jak ja to mam w zwyczaju, jeżeli coś mnie wkurzy, pierwsze co robię, to wyżywam się na najbliższym otoczeniu. W tym wypadku było to biurko, które widzicie. Yy, nie uszkodziłem go, tylko uderzyłem lekko pięścią. Yy, a co mnie tak wkurzyło? W tej książeczce e, lobbują po prostu używanie margaryny. E, bardzo mi nie po-, bardzo nie podobało mi się stwierdzenie, że e, bo jak masło trzeba spożywać tak w pierwszych latach, e, że tak powiem, mm, swojego życia, tak, a potem trzeba stopniowo zmieniać to masło w stronę margaryn. Jaki ja mam stosunek do margaryn, to myślę, każdy zdaje sobie z tego sprawę. Najchętniej poszedłbym i spaliłbym fabrykę tego gówna. No, <clears throat> ale o to, o to właśnie chodzi, że jest to taka jakby... No nie wiem, po co to było. Masło jest fajne.
Przecież to jest tylko smarowidło na chleb. No to, przepraszam bardzo, jak komuś przeszkadza masło jako smarowidło na chleb, to niech se smaruje mniej. I dzieciom smaruje mniej. A nie wali, niech zastąpi to margarynę, bo yy, są oleje roślinne. Oleje roślinne uwodornione. Mać. No. No, ale ja tu mówię o książeczce Żywienie dzieci, a nosi mnie na przeklinanie. Nie powinienem tego robić. E, czyli ogólnie tak, każda e, osoba powinna do tej książeczki, znaczy nie powinna zajrzeć. Fajnie by było, jakby ta wiedza, która jest zawarta w tej książeczce, była wiadoma. Mm. Książka jest krótka, chudziutka, yy, razem z przepisami ma no, sto trzydzieści stron z hakiem, yy, także myślę, że to jest dwa dni maksimum czytania. No ja to pochłonąłem w sumie szybciej, no ale to jestem ja. Yy, także jeżeli ktoś ma na uwadze zdrowie swojego dziecka, powinien za nią sięgnąć i mieć moje słówko, że gdziekolwiek pojawi się margaryna, to puszczajcie to mimo uszu. No ale ogólnie polecam. Ciekawa, króciutka. Mi też się przydała, bo nie powiem, żywienie dzieci to nie jest mój konik. E, jakoś szczególnie nigdy nie ogarniałem tego za bardzo. E, szczególnie jeśli chodzi o te preparaty mlekozastępcze i w ogóle bla bla bla. Jestem facetem. To czego, czego wy ode mnie wymagacie? No dobra, <laughs> mniejsza. <laughs> Tak na krótko dzisiaj to by było na tyle i dajcie mi znać, czy ktoś to czy, czytał tą książkę, chociaż podejrzewam, że nie, bo jest to w sumie taka nisza. A ja zrobiłem ten filmik, żeby była jakaś zapchaj dziura. Bądźmy szczerzy. <laughs> Dobra. Tyle ode mnie. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, bo na pewno będą ciekawsze rzeczy niż to, co teraz. I pamiętajcie, może jakiś komentarz do tego. Może ktoś chce mnie zjechać, że powiedziałem, że żywienie dzieci to nie mój konik i w ogóle, nie wiem, jakieś fala hejtu. I trzymajcie się. Do następnego razu.